Hej, witam Cię, mój ulubieńcu. Teraz będziemy sobie wróżyć z kart Everyday Witch, z kart wyroczni. To jest pierwsze wahadło, pierwsza opcja. Mosiężne to jest druga opcja i do oczyszczania czakr trzecia opcja. Wybierz sobie jedno wahadełko, które Ci najbardziej przyciąga, a ja wylosuję Ci kartę. Jedną kartę, pierwszą kartę do tego wahadełka, jeżeli to jest Twoje wahadło. Jakie jest przesłanie dla Ciebie na ten moment? O, przesłanie jest piękne. Podążaj za swoimi marzeniami. Otwieraj okno, miotła w rękę i fruu. O czym marzysz? Czego bardzo pragniesz? Zamknij teraz oczy i pomyśl, co jest Twoim największym, najskrytszym marzeniem. Napisz mi w komentarzu. Druga opcja, wahadło mosiężne. I dla Ciebie weźmiemy tą kartę. A ta karta mówi o tym, żebyś zasadził swoje nasionka. Pamiętaj, jeżeli chcesz coś zebrać, najpierw trzeba to zasadzić. Jeżeli chcesz mieć dobrą pracę, najpierw musisz ukończyć szkołę, skończyć jakieś kursy, czegoś się nauczyć. Jeśli chcesz mieć piękną miłość, najpierw musisz pokochać siebie może. Także najpierw sadzimy, później podlewamy, opiekujemy się tym, a następnie dopiero mamy owoce swojej pracy. Także tutaj wygląda, że za darmo to nic nie będzie. Trzecia opcja, wahadło do czyszczenia czakr, moje. I dla Ciebie karta jest taka, żebyś przestał stać w miejscu, tylko ruszył teraz. Bierz tą pałeczkę, ten buław i działaj. Działaj, twórz swoją rzeczywistość. Przecież to Ty jesteś reżyserem, kreatorem swojego życia. Zrób jakiś ruch. Zobaczcie, jak fajnie kamerka <laughs> zasłoniła jej twarz. O, teraz pokażę bliżej. Przepiękna karta. Nie stój w miejscu. To jest karta, która zawsze dla mnie mówi, motywuje mnie do różnych działań, do czarowania, do robienia różnych rytuałów. Nie stać, nie czekać w miejscu na sukcesy, na miłość, tylko działać. Działamy, kochani. Działamy poprzez różne działania, nawet magiczne. Buziaki, pa!